1 grudnia około godziny 12:45 doszło do wypadku na drodze krajowej nr 8 w Nowej Wsi Niemczańskiej. W wypadku uczestniczyły dwa samochody osobowe oraz samochód ciężarowy marki Volvo. Na badania do szpitala został przewieziony jeden z kierowców oraz roczne dziecko. Droga była zablokowana przez ponad 3 godziny.
Dzisiejszym 1 grudnia około godziny 12:45 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o prawdopodobnym wypadku drogowym na drodze krajowej nr 8 w miejscowości Nowa Wieś Niemczańska, po czym niezwłocznie zadysponował na miejsce zdarzenia trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Niemczy, jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Przyrzeczina Zdrój oraz zastęp Państwowej Straży Pożarnej z Ząbkowic Śląskich. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym potwierdził zderzenie dwóch samochodów osobowych z ciągnikiem siodłowym. Łącznie w zdarzeniu brało udział 6 osób, w tym jednoroczne dziecko. Do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego ratownicy Straży Pożarnej prowadzili kwalifikowaną pierwszą pomoc dla osób znajdujących się na miejscu zdarzenia. Droga na czas prowadzenia działań w obu kierunkach była całkowicie zamknięta. Po chwili na miejscu zdarzenia znajdowała się policja, jak również zespół pogotowia ratunkowego. Dojechał również przedstawiciel zarządcy drogi, który będzie usuwał pozostałości po zdarzeniu z jezdni, a więc plastiki oraz delikatnie rozlane paliwo. Działania na miejscu zdarzenia jeszcze trwają. W chwili obecnej Straż Pożarna prowadzi działania pomocnicze dla policji. Z miejsca zdarzenia do szpitala zespół ratownictwa medycznego zabrał kierującego jednym z samochodów osobowych oraz roczne dziecko celem przeprowadzenia badań profilaktycznych. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu akumulatorów od pojazdów, jak również udzieleniu przed przyjazdem zespołu ratownictwa medycznego kwalifikowanej pomocy osobom poszkodowanym.